Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Na program zaprasza Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.
Mój dzisiejszy gość odczarowuje branżę kosmiczną dla polskich inwestorów. Grzegorz Brona, prezes zarządu Creotech Instruments, jest moim i waszym gościem. Witaj Grzegorzu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że polska branża kosmiczna rośnie w siłę?
No, polska branża kosmiczna wystartowała w dwa tysiące dwunastym roku od, praktycznie od zera i przez te dwanaście trzynaście lat mamy i polskie satelity, mamy polską prawie rakietę kosmiczną, która przekroczyła poziom stu kilometrów, mamy kolejnego Polaka w przestrzeni kosmicznej już za chwilę, mamy największe w Europie repozytorium danych satelitarnych, które jest zlokalizowane w Warszawie. Przy tych środkach, które zostały w branżę kosmiczną zainwestowane, my dokonaliśmy rzeczywiście bardzo, bardzo dużo i nawet nie tyle rośniemy w siłę, ile rzeczywiście przełamaliśmy kilka bardzo istotnych technologicznie barier i jesteśmy w miejscu, w którym nikt się nie spodziewał, że będziemy jeszcze kilkanaście lat temu.
To w którym miejscu według ciebie jesteśmy dzisiaj, jeżeli chodzi o branżę kosmiczną na świecie? Ameryka, potęga, Chiny.
No, słuchaj, oczywiście Ameryka jest największym rynkiem kosmicznym i, i, i rynkiem zbytu technologii kosmicznych, natomiast Ameryka jest za oceanem. To jest bardzo miłe, dlatego że przez ten ocean bardzo rzadko przekraczają technologie z tych obszarów bardzo strategicznych i to się dzieje w dwie strony. Tak, trudno nam wejść do Ameryki jako spółkom europejskim, ale też w drugą stronę trudno wejść spółkom amerykańskim do Europy. Więc to, co się stało i to zostało wzmocnione też przez politykę Trumpa, to jest to, że świat się podzielił na kilka jasnych bloków geopolitycznych, ale też geotechnologicznych.
Mhm.
U S A jest oczywistym takim blokiem w tej chwili, ale też Chiny są takim blokiem. No i właśnie Europa chyba ma zamiar i ma duże ego bycia i stania się takim blokiem, stąd duży nacisk na technologie kosmiczne. Oczywiście teraz można porównać w tym naszym Na, na tym naszym podwórku z, z Francją, z, z, z Niemcami czy z Hiszpanią, no przez wiele lat ograniczały nas fina-, fi-, fi-, finansowo, nasz rozwój był ograniczony w porównaniu z tymi dużymi potęgami. To się troszeczkę zmieniło ostatnio po zwiększeniu polskiej składki do Europejskiej Agencji Kosmicznej, ale też po uruchomieniu w Polsce dużych programów, w szczególności związanych z obronnością i bezpieczeństwem. No, przykładem jest program Microglobe, który Creotech podpisał pod koniec zeszłego roku. I wydaje się, że finansowo też powoli zaczynamy dorównywać, może jeszcze do, nie, nie do Niemiec, nie do, nie do Francji, ale już być może troszeczkę do Hiszpanii.
Ile czasu potrzebujemy według ciebie, żeby naprawdę ten europejski przemysł kosmiczny był na, był liczącą się siłą, tak to nazwę, i czy Polska może być wiodącym w tym momencie krajem w jego budowie?
Słuchaj, przed chwilą powiedziałem o tym, że Europa się rzeczywiście obudziła i stara się być tym kolejnym blokiem geopolitycznym liczącym się na arenie kosmicznej. Oczywiście jesteśmy do tyłu, tak? Nie mamy i europejskich rakiet, praktycznie ich nie mamy, no mamy rakiety Ariane francuskie, natomiast one praktycznie nie latają. Mamy różne próby w tej chwili podejmowane rakiet niemieckich, rakiet hiszpańskich, rakiet też nowych francuskich. Być może te rakiety znajdą się na rynku za dwa, za trzy lata i będzie ten impas przełamany, ale też Europa zaspała troszeczkę w innych technologiach związanych z, związanych z łącznością, z obserwacją Ziemi, z nawigacją satelitarną.
Mhm.
I to, co w tej chwili Europa próbuje zrobić, to jest nadgonienie tych naleciałości, tego, że zaspaliśmy przez ostatnie dziesięciolecie. Są duże programy uruchamiane, w tym Iris Square związane z telekomunikacją, ale też podobne programy będą uruchamiane chociażby w obszarze nawigacji i tak zwanej obsługi satelitów przez inne satelity. To są duże ramowe tematy, które no, dzięki też troszeczkę temu, że pojawiła się administracja Trumpa w U S A, będą teraz bardzo mocno przyspieszać. Oczywiście nie wydarzy się to na perspektywie dwunastu miesięcy, nie nadgonimy dziesięciu lat straty, ale powiedzmy rok dwa tysiące trzydziesty, dwa tysiące trzydziesty drugi powinien to być ten rok, w którym ten dystans przynajmniej w znacznej mierze wyrównamy ze Stanami Zjednoczonymi.
Mhm.
Pewnie nie finansowo nie będziemy mogli sobie pozwolić na takie duże konstelacje jak Amerykanie, konstelacje satelitów, natomiast od strony technologicznej powinniśmy gdzieś dopaść ten peleton.
No dobrze, no ale mówimy o Europie. Virgin Orbit do niedawna, zanim upadł, chciał stworzyć silny hub w Wielkiej Brytanii. Co twoim zdaniem się nie udało właśnie w tym projekcie? Jakie wnioski Europa z tego wyciągnęła? I czy mamy szansę naprawdę konkurować tutaj z tymi mocarstwami kosmicznymi, że tak powiem?
Słuchaj, no myśmy robili przegląd rynku nośników kosmicznych, czyli rakiet jeszcze parę lat temu Zadając pytania zarówno firmie SpaceX, jak i właśnie Virgin Orbit.
Mhm.
Ceny, które podyktowało Virgin Orbit, były około dwudziestokrotnie wyższe niż ceny dyktowane przez SpaceX.
Okej.
No i to chyba jest główny powód. Oczywiście fajnie mieć rakietę, którą z dowolnego miejsca na świecie można wystrzelić i być może jest jakiś rynek, na przykład wojskowy, który jest zainteresowany taką usługą. Natomiast z punktu szerokiego rynku komercyjnego wydaje mi się, że ten temat Virgin Orbit był troszeczkę niedopasowany do rzeczywistego rynku.
Według ciebie jak silna jest dzisiaj polska branża e, kosmiczna? Jak dużo podmiotów w tej chwili jest, operuje, powstaje e, właśnie? Co jest naszą mocną stroną e, w tej chwili, jeżeli chodzi o ten rynek?
Słuchaj, to oczywiście jest skomplikowane pytanie, bo jeżeli zapytasz się gdzieś tam naszej administracji publicznej, to wyjdą z przekonania, że mamy około czterystu pięćdziesięciu podmiotów kosmicznych plus trzydzieści tysięcy osób zajmujących się tym sektorem. No oczywiście jest to nonsens, bo tyle podmiotów jest zapisanych w jakichś bazach danych Europejskiej Agencji Kosmicznej jako te podmioty zainteresowane ewentualnymi przetargami. I to nie są tak naprawdę prawdziwe podmioty kosmiczne. Tych prawdziwych podmiotów kosmicznych, które przynajmniej raz poleciały w kosmos albo dwa razy, jest powiedzmy trzydzieści czterdzieści w Polsce. Mówiąc tutaj od małych firm, które dostarczyły jakiś kawałek oprogramowania do komputera kwantowego, no po takie giganty jak Creotech Instruments, który ma w tej chwili już prawie dwieście pięćdziesiąt osób, a właściwie przekroczył ten poziom.
Mhm.
Więc no, to jest mniej więcej ta skala. I znowu trzydzieści tysięcy ludzi, nieprawda, ja bym powiedział, że to jest dwa do trzech tysięcy osób zatrudnionych sensu stricte w tej branży. No oczywiście w porównaniu z rynkami europejskimi jest to wciąż niedużo, bo Wielka Brytania czy Niemcy mają czynnik X razy więcej tych osób, a ten czynnik X to jest powiedzmy dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści razy więcej. Natomiast tak jak Ci na wstępie powiedziałem, małe finansowanie i rzeczywiście koncentracja na kilku wybranych niszach pozwoliły nam dość szybko doszusować przynajmniej do tego peletonu europejskiego, może jeszcze nie amerykańskiego, ale europejskiego. Małe satelity, małe nośniki rakietowe, które mogą robić eksperymenty w przestrzeni bliskiej kosmicznej, przetwarzanie danych satelitarnych, czy też robotyka kosmiczna. To są jakieś specjalizacje, które nam się udało wypracować tutaj w Polsce. Jeżeli postawimy teraz duży nacisk na te specjalizacje, dofinansujemy je programami krajowymi lub międzynarodowymi, myślę, że się będziemy liczyć w tych konkretnych niszach na rynku europejskim, a być może także na światowym.
Powiedziałeś o dofinansowaniu, aż nie sposób zapytać o ostatni mały skandal <laughs> związany z waszą oceną jednego z wniosków o dofinansowanie.
Słuchaj, nawet nie jednego z wniosków tylko kilku wniosków. W sumie złożyliśmy trzynaście różnych wniosków w ciągu ostatnich dwóch czy trzech lat.
Okej.
Jeden wniosek przeszedł wśród tych trzynastu, pomimo tego, że to były rzeczywiście bardzo innowacyjne wnioski związane czy to z technologiami kosmicznymi, czy też z technologiami kwantowymi. Natomiast rzeczywiście ostatnio dowiedzieliśmy się między innymi tego, że satelity dwustukilogramowe nie są innowacją na terenie Polski. Być może w jakimś Media Markcie czy jakiejś innej sieci handlowej można znaleźć podobne satelity. Być może recenzenci znaleźli te satelity, informując nas, że niestety na skalę polską nie opracowujemy w Creotech Instruments satelitarnych innowacji.
To ile według ciebie na dzień dzisiejszy Polska posiada swoich satelitów prywatnych, czy chociaż państwowych nie ma?
Wiesz co, nie wiem, ile posiada i też satelita jest satelicie nierówny. Większość tego, co leciało do tej pory w przestrzeń kosmiczną, to są satelity polskie, tylko takie małe, tak zwane nanosatelity.
Mhm.
Największe z nich miały masę powiedzmy siedem kilogramów. Na pewno jeden z nich jeszcze działa, siedmiokilogramowy satelita naukowy misji BRIGHT wysłany przez Centrum Badań Kosmicznych. Nie wiem, na ile te pozostałe satelity, nanosatelity działają. Większe satelity, no to tylko Eagle Eye, on już nie działa, działał przez jakiś czas i to były testy systemu. I na ten moment Polska jako takich własnych systemów na orbicie niestety jeszcze nie posiada, ale to się wkrótce zmieni. W tym roku lecimy z kolejnymi trzema satelitami. To jest misja Piast z Wojskową Akademią Techniczną.
Mhm.
No a w przyszłym roku wojsko zamówiło od nas już całą konstelację większych satelitów, satelitów Mikroglob.
W sumie chciałbym zadać pytanie o ciebie, bo opowiadasz z pasją, śledzę właśnie Creotech, śledzę ciebie, śledzę cały zarząd, jak ta spółka się rozwija. Dlaczego ty wybrałeś branżę kosmiczną?
Wiesz co, chyba trochę przez przypadek. Ja pracowałem długi czas w CERNie, w takiej dużej organizacji badań jądrowych, chyba największym laboratorium na świecie.
Mhm.
Po powrocie szukałem czegoś, razem zresztą z moimi wspólnikami, co będzie równie pasjonujące i równie interesujące jak ta praca, którą wykonywaliśmy w ośrodku w Szwajcarii. Szczęśliwie się to złożyło, że wystartowaliśmy w dwa tysiące dwunastym roku z inicjatywą prywatną, z firmą Creotech Instruments i to był rok zerowy również sektora kosmicznego w Polsce. Polska przystąpiła do Europejskiej Agencji Kosmicznej. Głupio nam było nie skorzystać z tej szansy, podnieśliśmy ręce, że chcemy w tym uczestniczyć. Byliśmy wtedy dosłownie jedyni na rynku, którzy powiedzieli tak, chcemy się z tym tematem spróbować, wziąć się za bary z technologiami kosmicznymi i to wyszło.
Mhm.
Co prawda zajęło to dość długo, tak na perspektywę oczywiście polską, trzynaście lat, jeżeli zwrócimy uwagę na to, że na przykład Hiszpania do tego samego etapu dochodziła przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, to jest to jednak ekspresowe tempo.
Mhm.
Natomiast technologie kosmiczne, jak i technologie kwantowe czy inne high-tech wymagają jednak odpowiedniego okresu inkubacji i przygotowywania. Creotech w tej chwili chyba już jest na tyle dojrzałą spółką, że ten moment przełomu właśnie osiągamy.
To co było tym takim krytycznym momentem, jeżeli chodzi o ten punkt przełamania? Tak to jakbyś nam wytłumaczył.
Wiesz co, krytycznych elementów było kilka. Po pierwsze, mamy już opracowaną technologię.
Mhm.
Ta technologia była testowana w zeszłym roku w ramach misji Eagle Eye. Wiemy, co zadziałało, wiemy, co nie zadziałało. Natomiast przeszliśmy już ten okres wzmożonej, wzmożonych wydatków finansowych na opracowywanie nowej technologii i też przełamaliśmy to ryzyko. Tak, już teraz to ryzyko jest znacznie niższe niż było rok temu, dwa lata temu czy pięć lat temu. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że nasza technologia zadziała. Zadziałała um, i wydaje się, że firma jest już po tej bezpiecznej stronie. Z drugiej strony no, pojawiły się duże kontrakty. Kontrakt Microglobe pod koniec zeszłego roku, drugi kontrakt Kamila podpisany z Europejską Agencją Kosmiczną na trochę mniejszą kwotę, również dla nas gargantuiczną, bo pięćdziesiąt kilka milionów euro. Ten kontrakt był podpisany jakiś miesiąc temu. Z takimi dużymi kontraktami jesteśmy już w zupełnie innej lidze. Nie tylko zwiększamy nasze obroty, zwiększamy zatrudnienie, zwiększamy zaplecze konstruktorów satelitów, ale też wychodzimy na zyski. Wkrótce.
Właśnie o zyski chciałem zapytać. <laughs> Cieszę się, że powiedziałeś to wkrótce, bo właśnie kiedy Creotech zacznie zarabiać?
Jakbyś mnie zapytał rok temu o tej samej porze roku, to powiedziałbym, że to jest dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy rok. Teraz powiem, że jest duże prawdopodobieństwo, że w tym roku już te zyski się pojawią. A oczywiście wszystko jest uwarunkowane momentami wystawienia faktur, w szczególności w takich dużych programach jak Microglobe i Kamila.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że możemy liczyć się z tym, że do końca tego roku te zyski będą przez Creotech spokojnie wypracowane.
Czyli mamy taki kulminacyjny punkt, jeżeli chodzi o Creotech. Jest to punkt przełamania break-even point, zakładam. I nagle pojawia się decyzja, że chcecie się podzielić. Dlaczego?
Słuchaj, rzeczywiście decyzja pojawiła się już kilka tygodni temu o podziale spółki. Ona wynika przede wszystkim z tego, że w sektorze kosmicznym już nam się udało. Sektor kosmiczny w Creotechu teraz zupełnie na innych zasadach będzie działać.
Mhm.
My już mamy produkt i chcemy go produkować bez żadnego problemu, plus chcemy go produkować w dużej ilości. To jest już produkt wdrażalny. Z kolei sektor kosmiczny, przepraszam, sektor kwantowy, drugi nasz sektor, który wypracowujemy od pewnego czasu w Creotechu, jeszcze wymaga troszeczkę czasu, jest słabszy troszeczkę organizacyjnie, powiedzmy jest dwa lata do tyłu w porównaniu z tym, co się zadziało w sektorze kosmicznym w Creotechu. Stąd decyzja o podziale.
Też decyzja związana z tym, żeby ten sektor kwantowy zabezpieczyć, tak? Bo jeżeli jakiemuś obszarowi już się udało i on nagle urósł o czynnik dwadzieścia trzydzieści z roku na rok, to ten obszar może niestety skonsumować ten drugi, który jeszcze za nim nadąża, który jeszcze trochę więcej czasu potrzebuje.
Mhm.
Stąd, żeby zabezpieczyć ten obszar kwantowy, decyzja o całkowitym podzieleniu, o wprowadzeniu spółki Creotech Quantum również na rynek G P W, na rynek główny i to się zadzieje pewnie na początku przyszłego roku. W tym roku podział, w przyszłym roku wprowadzenie spółki na rynek notowany.
Okej. Wiąże się z tym emisja? Musicie zabezpieczyć finansowanie na rozwój tego projektu?
Wiesz co, takich decyzji jeszcze nie podjęliśmy, natomiast wiąże się z tym jedna bardzo miła rzecz dla akcjonariuszy, mianowicie każdy akcjonariusz, który ma jedną akcję Creotechu, nie dość, że za-, zatrzyma tą jedną akcję Creotechu Instruments, to dostanie jeszcze dodatkowo jedną akcję Creotech Quantum, więc będzie miał udziały w dwóch spółkach notowanych. W pierwszej, która przeszła już break-even point, jest na spokojnie, mam nadzieję, do końca roku zyskowną spółką. No, druga spółka, która pewnie w perspektywie dwóch lat będzie dokładnie tam, gdzie dzisiaj jest działalność kosmiczna w Creotech Instruments. Czy będzie emisja? Pewnie okaże się na koniec tego roku. Być może pewne kontrakty, pewne, pewne zlecenia przyjdą wcześniej i ta emisja być może będzie również niepotrzebna lub jeśli zostanie wykonana, to będzie wykonana w niewielkiej kwocie.
Jeszcze jedno osobiste pytanie. Zaczynaliście w dwa tysiące dwunastym roku. Czy jesteś zadowolony z tej drogi, którą przeszedłeś ze spółką, którą przeszła spółka i z miejsca, w którym obecnie się znajdujecie?
Wiesz co, gdybyś mnie zapytał dwanaście lat temu, czy wierzę w to, że nam się uda, powiedziałbym, że absolutnie nie wierzę, bo braliśmy byka za rogi i to nie takiego byka, który reprezentuje hossę, tylko raczej dzikie i nieokiełznane zwierzę. Gdy przyjeżdżała do nas Europejska Agencja Kosmiczna i mówiliśmy im w dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące trzynastym roku, kim chcemy być, że chcemy produkować polskie satelity, to oni nam nie wierzyli. Twierdzili, że to jest niewykonalne w tych uwarunkowaniach technicznych, kadrowych, które są w Polsce. Dzisiaj to robimy i dzisiaj do nas przyjeżdżają zamawiać, czy też dyskutować o zamówieniu kolejnych satelitów. Więc ja jestem przede wszystkim w dużym, to można powiedzieć, że, że, że czasami nie wierzę, że, że, że nie śnie, tak? Że to się rzeczywiście udało. Było, były okresy, w których było rzeczywiście bardzo trudno, natomiast rzeczywiście udało się spółce zbudować doskonałą ekipę ludzi. No i dzięki tej ekipie, również takiej ekipie, która przetrwała trudne okresy, czy braku pieniędzy, czy braku zleceń, czy braku odpowiednich maszyn jeszcze, których Creotech przez dłuższy czas nie, nie, nie miał, tej ekipie udało się przez ten okres przewiosłować tylko dlatego, że byli zakochani w tym celu. Polska technologia poleci w kosmos i polska technologia będzie wybierana przez Polski rząd, ale też przez agencje międzynarodowe. No i to się udało zrobić po dwunastu latach. Jestem przeszczęśliwy z tego powodu i mam nadzieję, że zaraz po ruszeniu drugiej spółki Creotech Quantum, no, będę miał powody do dumy przynajmniej dwukrotnie większe.
Trzymam kciuki. Wszyscy inwestorzy trzymają kciuki za ciebie, za was, za cały zespół i za, za spółkę.
Dziękuję bardzo i chciałem bardzo podziękować wszystkim inwestorom za wiarę. W wielu miejscach na pewno nie było łatwo, żeby wytrzymać z Creotech Instruments, który roztaczał niesamowite wizje, ale chyba nam się po prostu udało, tak? Dzięki różnym cechom i wewnętrznym, i zewnętrznym jesteśmy, mam nadzieję, w tym roku już na plusie.
Drodzy inwestorzy, Grzegorz Brona, prezes zarządu spółki Creotech Instruments S A, był moim i waszym gościem. Grzegorzu, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję i dziękuję Państwu.